Dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku LOTOS Tank i Air B P połączyły siły.
Od samego zarania LOTOS Tanku i biznesu aviation staraliśmy się w cudzysłowie tą córkę wydać za mąż. Długo rozmawialiśmy ze Statoilem. W międzyczasie testowaliśmy również innych partnerów, aż w końcu jesienią ubiegłego roku rozpoczęliśmy bardzo intensywne i bardzo owocne rozmowy z Air B P i dzisiaj materializuje się właśnie ta współpraca, te negocjacje powołaniem spółki pod nazwą LOTOS Air B P. Proszę pamiętać, że LOTOS jako firma lokalna działał lokalnie. Natomiast biznes lotniczy to jest biznes globalny. To znaczy linie lotnicze chcą zakontraktować paliwo na różnych lotniskach w danym regionie, a również nawet na innych kontynentach. Dla linii lotniczych, dla samolotów nie ma granic. One lądują i tam, gdzie lądują, tam chcą zatankować paliwo. I my jako LOTOS Air B P będziemy w stanie zaoferować paliwa wspólnie, nie tylko w Polsce, ale również na innych lotniskach, tam gdzie Air B P jest obecny i dzięki temu zwiększymy swoją atrakcyjność jako partner. Zupełnie zmienia się nasza siła, jeżeli chodzi o sprzedaż paliwa lotniczego.